Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ree Lan, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Path of Exile. Idziemy sobie na targowisko. Jak widać, tutaj chyba was nie zaskoczyłem. Poprzednio właśnie wyczyściliśmy dość sporo tych potworków i zebraliśmy dwa posążki. Tutaj teraz musimy znaleźć zejście do kanałów, no i znaleźć trzeci, ostatni. Potem możemy sobie do miasta wrócić. Możemy, oczywiście nie musimy. Moglibyśmy przejść praktycznie cały akt bez wracania do miasta. Tak mi się wydaje. Chyba że jakieś misje by kolidowały. Się na przykład nie dało przejść, tak wiadomo, byłoby to niemożliwe. A mam nadzieję, że... Mam nadzieję, że... Na co ja właściwie mam... Na co ja właściwie mam nadzieję? Nie wiem. Że pójdzie po prostu sprawnie, bez komplikacji. O, na to zawsze trzeba mieć nadzieję, bo tu się robi coraz ciężej, nieprzyjemniej. No, jak widać, nasz build póki co działa, tylko nie jestem pewien, czy będzie działał tak przez cały czas. Może się, może być różnie, szczerze mówiąc. Dobra. Nie wybiegam tak bardzo w przyszłość. Mam jeszcze wuchtę, wuchtę zadań przed nami. U, tutaj ciekawe miejsce, bowiem tutaj jest boss, w tym miejscu właśnie. I on jest dość mocny dla postaci takich jak ja, czyli melee. To bardzo niedobrze z tego powodu. Ała. Dobra. To niedobrze z tego powodu, ale postaram się go szybko, sprawnie załatwić. Chryste, dlaczego ja mam tak mało atak speeda? Mnie tak bardzo boli. Dobra, giń gościu w płomieniach, w męczarniach. Ue, no nic fajnego, nic. Dobra, zobaczymy szybko to, co obiecałem w poprzednim odcinku. Jeśli nie obiecałem, z ciekawości po prostu sprawdzę. A, możemy. Możemy sobie tarczę i pazur używać. To ciekawe. Bardzo ciekawe. Bo jeżeli mielibyśmy odpowiednio dobry pazur, to, to mogłoby całkiem dobrze działać. Czy nie wiem, czy jest jakiś sens robienia takiej postaci.
Nie wiem, pewnie jeszcze ktoś to sprawdzał. Mógłbym znaleźć ewentualnie. No nic, na póki co lecimy sobie podwójnym pazurem. Bo to na początku działa wyśmienicie wręcz. O Boże, co tak wolno bijesz. Zamrożony. Zamrożony niestety. Ginże, pani królowo. Bo śmierdzi pani, jest bardzo brzydka. Kurczę, niedobrze, bo nie znalazłem jeszcze waypointu tej lokacji. On tu gdzieś powinien być. Zanim sobie wejdziemy... Nie, wiecie co? Tu jest katakomby. Tak, katakumby, nie katakomby. Kurczę. Nie, wiecie co? Nie. Miałem iść, tylko co tu miałem sprawdzić? No tak, nie zaznaczyliśmy, że waypointu tutaj też. No i dobrze, potem to będzie problem. Wiecie co? Szybko to skoczmy naprawić. Mam nadzieję, że się nie zresetowało. Nie. O Boże, dobra, nie naprawimy tego. To jest przecież na zewnątrz. Nie powinienem zejść na dół. Dobra, to lecimy sobie dalej. Znajdźmy po prostu hmm, kolejne kanały. No proszę, jak na zawołanie. Nie, myślałem. O, zielone. Szreko... Szreko karaluchy. Że Shreko żuki chciałem powiedzieć. Uciekło mi trochę. Ale Shreko żuki, jak widać, są bardzo słabe, bo ani nie wybuchają, ani mocno nie biją. Gry dla picu są.
I'd question what I've become if I felt the need.
O, level up. Fajnie, fajnie.
I don't.
No i teraz... Czekajcie, zobaczę. trzysta trzydzieści pięć D P S. trzysta siedemdziesiąt. No jak widać, attack speed kluczowy w moim wypadku. O, od razu lepiej. Ta animacja nie, nie jest tak oporna, jakbym uderzał olbrzymimi kamieniami. Jak wiadomo, dwanaście procent attack speeda, a piechotą nie chodzi.
No tutaj jakiś większy zbiornik, jak widać, fekali, których jak wiadomo nie ma, bo w tym mieście już nikt nie mieszka. Więc można powiedzieć, że kąpielisko dla żuków. Chociaż nie wiem, czy żuki potrzebują kąpielisk. Żuki chyba w ogóle w wodzie nie pływają. E, kto by to wiedział? Te żuki pływają. A te żab-, żabokwiaty na pewno. Żabomuchołówki, czy jak się to nazywa, kwiat, co zjada owady. To jest właściwie dziwne, no to jest żaba z mordą muchołówki. Czy wiecie, tych takich kwiatów, które mają te paszcze jakby, które się zamykają, gdy wyczują smakowitego owada. No i tutaj pełno żuków łazi wokół. I te żabo-muchołówki sobie biegają tak po prostu razem z nimi. No to mi się trochę wydaje podejrzane. Nie powinno być tak, że one się zjadają nawzajem czy coś. Nie wiem. Dobra. O. Taki twardy. Taki twardy, no patrzcie państwo. A, dobra, wracamy na powierzchnię. Szybciej. Teoretycznie jakbym miał bardzo duży atak speeda, to mógłbym się za pomocą Whirling Blades przemieszczać. Kiedyś właśnie próbowałem taki build. Miałem trzy zero, <clears throat> trzy kropka zero atak, ataków na sekundę. I to wyglądało mniej więcej tak, że leciałem tak szuch, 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 szuch. I to było dość skuteczne przemieszczanie się. No jak wiadomo, trochę many zjadało. Auć. Co to mnie tu wybucha? W twarz. Dobra, zrobimy to szybko katakumby, żebyście mi potem nie wypominali, że pominąłem jedną lokację. To jest, od razu mówię, to jest lokacja opcjonalna. I wręcz zabra-, zabraniam wam tu chodzić przed osiągnięciem wymaganego tutaj trzydziestego levela. No jak widać, mam już trzydziesty. Nie wiem właściwie dlaczego. Powinienem mieć dwudziesty siódmy. Mm, nieważne. To jest lokacja bardzo trudna, na której końcu może, a nie musi znajdować się boss ze skrzynią. Nie wiem, czy boss się znajduje. Z tego co pamiętam, to... Lol. Jakieś scrolle, coś? Nie wiem. Z tego co pamiętam, to przed tym patchem bossa jeszcze nie było. Może teraz dodali jakiegoś mini bossa. Takiego, wiecie, nie, nieoficjalnego bossa, tylko po prostu unikalnego jakiegoś stwora. Ała! Głupie.
No to to jest tu masakra, muszę wam powiedzieć. Zamrażają mnie. Boże no. Co oni mi robią, że tak nie mogę chodzić? Co chwilę zamrożony jestem. Nie fajnie. Dobra, Lifesteal na szczęście działa. To nie jest właściwie Lifesteal, tylko Life Leech. Cały czas mi się myli z lolem, jak wiadomo. No nie, no jaja se robisz chyba. Trzy obok siebie. Dobra, zostawmy już ich. Z niego już raczej nic nie wypadnie, skoro już raz umarł. Wszystko, wszystkie kieszenie mu ograbiliśmy. Kurczę, te posągi też są tutaj jak drzazga w oku. Albo strzała w kolanie. Powiem więcej, lodowa strzała w kolanie. O! Są naprawdę bardzo wkurzające. Ci łucznicy szczególnie, bo tworzą takie jakby pole lodowe, które nas spowalnia. Nie tylko movement speed, ale też prędkość ataku. No i to mnie tak wkurza zawsze. O, malet. Jakiś złoty. No co, potem sprawdzimy, jak do miasta trafię. Nie, tutaj sobie szybko sprawdźmy w ten sposób. O. O, słabo, słabo w tych skrzynkach tutaj. Co? A, to nie mogę wejść. Sprytnie. Ukryte schody. O, zabiłem gościa, bijąc innego. No znowu. Bijąc innego na podwyższeniu, zabiłem tego, co stał na dole. Śmiesznie. No nie, nie dogadali się, mogli inaczej stanąć. A te pająki nie są absolutnie groźne dla nas. Najgroźniejsi to są właśnie ci wskrzeszacze okropni. Trzeba ich zwalczać. Nic. Gdzie jest ta komnata? Bo chciałbym już pokazać, że nie ma nic ciekawego i wrócić. To później na, na poziomie ostatnim to jest bodajże lokacja z najwyższym poziomem doświadczenia. Albo jednym z najwyższych. I tutaj po prostu się opłaca chodzić i hajs zgarniać, nie? Hajs, znaczy hajs, no currency i mapy. Currency, czyli walutę, czyli w tym wypadku te orby wszystkie, które jak wiadomo są walutą. Nietypową, ale są.
O, tu już widzę, docieram do końca, do celu mojej wyprawy właściwie. Dobra, to zobaczmy, czy coś się tu zmieniło, czy nie. Więc na pierwszy rzut oka żadnego bossa nie ma. Są tylko okropne szkielety, które nie powinny być zbyt... O Boże, nie powinny być dość zbyt trudne. Ale kto to wie. Zawsze mogą mnie tak jak przed chwilą zamrozić grupowo i uniemożliwić uciekanie. Dobra, metodą ich załatwimy po prostu. Żadnego wskrzeszacza na szczęście nie ma. To by im dupę uratował. Auć. Mm, nic nie poleciało nawet. Dobra, teraz zobaczmy, czy tu jakiś boss będzie. No niestety. To czasami, wiecie, czasami kiedyś... No, przed patchem była wyrwa w ścianie prowadząca do dużej skrzyni. No i nie wiem, czy to było warte tutaj chodzenia do tej dużej skrzyni. Generalnie rzadko coś, rzadko coś w niej było. No ale jak ktoś lubi skarby, może lubi ktoś skrzynki otwierać, no to powiedzmy, że polecam. Dobra, zdajmy sobie misję za to.
The Beatles poet could I?
Book of Skill. Fajnie, fajnie. I, i, i dostaliśmy dwa punkty cofania i jeden punkt umiejętności. I teraz nie mam pojęcia, na co je wydać. Już mamy wszystko, czego nam potrzeba. A tutaj ewentualnie gdzieś pójść. No nie wiem, wiecie, nie mam pojęcia. Mm. No, czternaście więcej. Mało, szczerze mówiąc. Wydaję po prostu punkty takie pierdoły, żeby... Jak wiadomo, nie będę ciągnął tego buildu dalej. Mi się nadzwyczajnie nie chce.
You're right.
No i tak spróbuję wycisnąć jeszcze jak najwięcej. Żeby się sprawnie jeszcze tego bossa ostatniego, który nas czeka, przeszło. Item Rarity. To jest też przydatny. Support Gem. trzydzieści procent więcej Rarity of Items found yy, przez od z, z pokonanych przeciwników. Warto jednak wspomnieć, że działa to tylko na umiejętność, którą mamy połączoną z tym gemem. Dlatego też, czy to jest przydatne?
I don't think I need to be doing That right now.
No, powiedzmy, że jest w pewnych przypadkach, jeżeli sobie stworzymy postać typowo do dropienia przedmiotów, to jest. Używamy wtedy jednej obszarowej umiejętności, żeby właśnie sobie te przedmioty farmić. Ale jeżeli jest to nasza główna postać, nie, od-, absolutnie odradzam, bo tracimy naprawdę sporo, biorąc to jedno miejsce w ekwipunku, znaczy w ekwipunku w slocie, zajmując jedno miejsce, to nie jest tego warte. Chyba że mamy na wysokim poziomie gem, na przykład z quality dwadzieścia procent, no ale i tak, i tak nie, wy-, nie wybrałbym tego. Absolutnie opcjonalnie, jeżeli na przykład sobie robimy ekwipunek na farmienie, ale to wiecie, to nie na główną postać. Gincie, piekielne poczwary. Nie wiecie, po co tu przyszedłem. Nie będę tutaj zabijał prostych potworków, bo to już robiliśmy przed chwilą. Czy w poprzednim odcinku chyba mi się wydaje. Ale co tu chcę zrobić? Ała, ała, ała. Jeżeli ich tu jest tyle, to z chęcią ich pozabijam. Chciałem po prostu dojść i odblokować jeden waypoint, który pominąłem, który mi kiedyś trochę, można powiedzieć, ułatwi rozgrywkę. Nie będę musiał latać i szukać tego podczas jakiegoś na przykład ważnego zadania. To sobie tutaj to przejdźmy jak taki bonus, powiedzmy. Odświeżmy, jak ta lokacja wyglądała. Chociaż macie rację, no nie ma sensu odświeżać lokacji. Ja po prostu gafę popełniłem poprzednio, że tego waypointu nie odkryłem, no i teraz muszę wracać. Dobra, to lecimy nasz Whirling Blades i lecimy, żeby jak najszybciej było. <laughs> I teraz gdzie? Tego sobie załatwmy, bo ten będzie za nami leciał cały czas. A, przecież mam miksturki na speeda. Mi się wydaje, że tutaj gdzieś... Tak jest. To jest właśnie waypoint. No i pokażę wam przy okazji zieloną poczwarę. Właściwie turkusową. Spójrzcie, jakie paskudztwo. No i nie możemy przejść, pisze tam The way is blocked. Przez poczwarę zieloną, która jak najwyraźniej nie ma zamiaru się stąd ruszyć. A zostawmy ją w spokoju. Wróćmy sobie do miasta. O, dajmy jeszcze ten tutaj Orb of Transmutation. I teraz szybko zobaczmy, co tu jeszcze możemy ulepszyć. Zbroję. Zobaczmy szybko zbroje, jakie ciekawe są.
What's going on?
Stąd nic. Ach, siły nam brakuje, no proszę.
Nie fajnie. Nie fajnie, ponieważ musimy sobie trochę siły zapewnić. No tu nie ma nic do zamiany, to też się będzie sprawować. Buty chyba też. Rękawice mieć musimy. Wiecie co, może znajdę jakieś buty z większą ilością slotów. O, to możemy sobie kupić. Magiczną sztuczkę zaraz zrobimy. Dobra, so. No i mamy Chromatic Orb kosztem Transmutation Orb. Co moim zdaniem, nie wiem, czy to jest warte tego. Mi się wydaje, że tak. Tego zdecydowanie częściej będziemy używać niż tego. Chyba że jesteśmy koksem i zaklinamy już bardzo zaawansowaną, zaawansowanym sposobem jakieś tam itemki, ale ja, ja nie jestem nawet blisko tego, żeby takie czynności robić.
What are you up to?
trzydzieści. Hmm. trzydzieści procent cold resistance. Nie, to na razie nic ciekawego. Tylko flaszki możemy sobie wymienić. Może jakaś ciekawa będzie. No nic. Niestety. Dobra, zostawmy to w spokoju. W tym miejscu zróbmy sobie zatem przerwę. Zapraszam do obejrzenia poprzednich, jak i następnych odcinków. Trzymajcie się. Na razie.